Jest Wielkanoc, więc możemy poszukać jajek. Nic nie znalazłeś, Tom? Ha? Czyżbyś wpadł na jakiś nowy pomysł? Wow, to robot! Kiedy zapala się mu lampka, to znaczy, że znalazł skarb. Czekoladki są w środku. Mniam, mniam. Wow, Tom, to chyba twój szczęśliwy dzień. Wy też chcecie, żeby robot wam pomógł? Okej, Jerry, zobaczymy, co znajdziecie. Niestety Jerry nic nie znalazł samemu. Tom, pomóż nam to zdjąć. O nie, teraz wszyscy chcą wykorzystać twojego robota. Jerry, nie bądź zachłanny. Pozwól innym też coś zabrać. Tom, wygląda na to, że wszyscy oszaleli na punkcie szukania jajek. Wszyscy chcą szybciej i więcej. Chyba pora wyłączyć twojego robota.
Wow! To laser, dzięki któremu będziesz mógł sterować robotem z daleka.
Ah.
Prawie wcale go nie widać. Hej, odsuńcie się! Tom musi coś zrobić. Tom, uważaj! Tom, masz jakiś pomysł?
Yay!
Naprawdę? Haha, świetny pomysł. Spróbuj jeszcze raz. Udało się, Tom! Świetna robota! Tom, wszyscy chcieliby cię przeprosić za to, że tak oszaleli. Już dobrze, szukajmy dalej. Wow, magiczne jajko!
Ooh.
Hej, Tom! Cześć, Amber!
Eyo.
Hej, Chad! Zaraz, zaraz.
Eh eh.
Czy to narty? Narty to super sprawa, ale tu nie ma śniegu. Jak możemy zjeżdżać w tak gorący dzień?
Hey hey.
Wow! Zamrażający promień? Możesz nim stworzyć zjeżdżalnię.
Ah, da da da.
Pokażesz nam, jak on działa?
Aha. Hey hey hey. Uh-huh.
Świetna robota!
Ho ho. Mm-hmm. Hey hey. Hey hey. Woo! Whoa! Yay! Hmm. Woo! Ho ho ho! Woo!
Teraz twoja kolej, Chad!
Oh, ha ha da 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 da.
O nie! Co z tym laserem?
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Amber zamarzła na kamień. I co teraz zrobimy?
Ha ha.
Suszarka na gorące powietrze?
Eh eh. Uh-huh.
Świetny pomysł, Tom!
Mm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm mm mm. Ho ho ho.
Zobacz, Tom, zamrażający laser wciąż działa. Musisz go wyłączyć, zanim zamrozi całe miasto.
Oi!
Tak, udało się. Wyłączyłeś go. Świetna robota.
Whoa! Hey!
To co, zjeżdżamy jeszcze raz?
Oh! Ha ha! Yay! Ho ho ho!
Hej, Carrie, co się stało? Ach, widzę, masz kłopoty z przygotowaniem na imprezę urodzinową Bena.
Maszyna do robienia ciasteczek?
Ha.
Ta impreza będzie wspaniała! Świetna robota, Tom!
Hey.
Dzisiaj mamy urodziny Bena! Wszystkiego najlepszego, Ben! Wspaniale, Tom! Wszystkim smakują twoje ciasteczka.
Yay! Uh-huh.
O nie, coś się stało z naszą maszyną.
Huh? Hey.
Tom, uważaj!
Mm. Oh. Oh.
Zgadza się, Tom.
Hey.
To może być przyczyna problemu.
Ha ha.
Haha, świetnie, Tom.
Yay.
O nie!
Mm. Oh. Hey.
Tom, bądź ostrożny.
Ooh. Ooh. Mm. Way.
Ten wielki młot powinien naprawić tą usterkę.
Woo! Mm. Ha ha. Ah.
Tylko jak zbliżymy się do tej maszyny?
Oh. Ha ha. Woo!
Dzięki, Billy.
Oh. Yay!
Haha, głowa do góry. Później zjesz więcej ciasteczek.
Oh. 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 Mm. Eh eh. Oh. Oh. Woo! Ha ha. Yay! Oh. Oh.
Wszystkiego najlepszego, Ben. Brawo, Tom. Uratowałeś urodziny.
Huh?
Hej, Ben.
Heyo.
O, nie wyglądasz za dobrze. Coś się stało?
Hmm?
Nie za bardzo idzie ci w piłkę nożną, co?
Huh.
Pomożemy mu, Tom?
Hey.
Co to takiego, Tom? Nowiutki silnik, dzięki któremu Ben będzie najlepszy na murawie?
Uh-huh.
I jak się czujesz, Ben?
Hey.
Pora teraz zagrać w piłkę! Wow, Ben jest super szybki!
Hey, hey.
Całkiem imponujące, co nie? Haha, jesteś najlepszy, Ben! Dalej, Ben, uda ci się!
Wow! Jesteś szybszy od Jerry'ego wyścigówki! Gol! Świetnie!
Wey!
Dobra robota, Tom! Drużyna Bena prowadzi! Ale wszyscy w przeciwnej drużynie są już wykończeni. Ty też, Jerry? Tom, chyba ten nowy silnik Bena jest zbyt dobry.
Uh-huh.
O nie! Z silnika Bena wycieka olej!
Hmm? Oh, no, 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 no. Hey! Oh! Oh. Oh.
Uwaga!
Oh, no. Huh.
Jesteś cały, Ben?
Mm.
Nie możemy teraz grać. Te plamy oleju są niebezpieczne. Tom, zaradzisz coś? Odkurzacz? Świetny pomysł!
Huh.
Haha, świetnie! Udało się! Dziękujemy, Tom! I znów możemy grać! Co jest, Ben? Nie możesz grać z tym wyciekiem oleju?
Oh.
Naprawimy to, Tom?
Hey, hey. Huh.
Od razu lepiej, Ben.
Hey, hey.
Zamieniłeś silniki, więc Ben będzie teraz grał tak jak zawsze. A, mamy teraz remis. Niezły ruch, Ben. Gol!
Whoa!
Widzisz, Ben, nie musisz być najlepszy, bo piłka to gra zespołowa.
Hej, przyjaciele, celebrujecie Sylwestra?
Hey, hey.
Ten jeden kawałek ma starczyć dla wszystkich?
Huh? Ah. Mm. Hey, hey.
Laser, który powiększa?
Hey, hey. Mm-hmm. Oh. Hey.
Wow! Wow!
Whoa.
Haha, to wygląda jak zawody w jedzeniu ciasta. Wszyscy się najedli? Ale narobił się bałagan.
Mm-hmm.
Chyba przejedliście się tym ciastem.
Mm-hmm. Oh. Mm-mm.
Tom, masz jakiś pomysł?
Hmm? Hey, hey. <laughs>
Magiczny syrop? To świetny pomysł!
Hey, hey.
Haha, nawet ma słomkę!
Mm. Mm-hmm. Huh?
Mm? Ah. Uh-oh.
O nie! Zabrakło syropu dla pozostałych przyjaciół.
Oh no. Ah. Hey. Yay! Mm?
5, 4, 3, 2, 1. Szczęśliwego nowego roku!
Mm?
Haha, całe szczęście, że już nie ma ciasta do zjedzenia. Haha. Hej, Tom! Pakujesz swój koszyk na piknik w parku?
Ha.
Cóż za wspaniały pomysł! Amber, czy wszystko w porządku?
Huh.
O nie, w mieście coś się rozlało.
Huh.
Nasi przyjaciele potrzebują pomocy.
Huh. Mm-hmm.
Tom, czy jest coś, co możesz zrobić?
Mutlu.
Wow, latające mechaniczne ramię! Ale to jest super, Tom! Lepiej się pospieszmy. Walter, Ben i Jerry nas potrzebują. Ale się tu narobiło. Całe szczęście dotarliśmy tu w porę. Walter, Ben, Jerry, jak się czujecie? Jerry zawisnął na moście.
Mm.
Tom, musisz mu pomóc. Wow, Tom, twój wynalazek jest genialny.
Mm. Mm.
Hey.
Jesteś prawdziwym bohaterem, Tom. To była dobra robota, Tom, ale twoi przyjaciele wciąż potrzebują pomocy. Amber, nie powinnaś tego dotykać. Bądź ostrożna. Dobra robota, Amber. Jerry zaraz poczuje się znacznie lepiej. Zaczekaj, on leci w złym kierunku. O nie, to nie tu chcesz być, Ben. Amber, lepiej niech Tom operuje tym helikopterem. O nie, on chyba wymknął się spod kontroli. Uda ci się go powstrzymać, Tom? Amber, co się dzieje? Chyba też powinnaś zgłosić się do szpitala. O nie, te kasłanie spowodowało, że śmigło wymknęło się spod kontroli. Jak możemy je złapać? Tom, sądzisz, że złapiesz te śmigło wyrzutnią siatek?
Jej!
Jest! Udało się!
Ha, mo, tu.
Już dobrze, Tom, nie denerwuj się. Amber chciała tylko pomóc. Tom, ty zawsze masz wszystko, czego potrzebują nasi przyjaciele. A teraz pomóżmy Walterowi dostać się do szpitala.
Ha!
Czujecie się już lepiej?
Heyo.
Tom, tak bardzo ci dziękujemy. Tobie też, Amber, za twoją pomoc. Ale następnym razem, kiedy będziesz miała alergię, powinnaś zostać w domu. Haha, do zobaczenia!